Siemano, z tej strony WłOdAR, witam Ciebie w kolejnym odcinku. Dzisiaj całkowicie nowa seria, gdzie będziemy sobie analizować kompletnie randomowych graczy w Call of Duty Warzone, oczywiście na trybie solo, tak żeby ja postaram się ze swojej strony ocenić tych graczy pod względem plusów, co robią dobrze oraz oczywiście co robią źle, co by przydało się poprawić. Oczywiście w mojej opinii. Ja też oczywiście mogę się mylić w co niektórych sprawach, natomiast uważam, że moja wiedza pozwala mi wykonać taką analizę i oczywiście jeżeli sam chciałbyś, żebym przeanalizował Twoje demko, możesz mi je śmiało podesłać na Discordzie lub na mailu, oczywiście zaploadowane na YouTube bądź na dysk Google'a i razem z widzami na live'ie co poniedziałek będziemy analizować takie demka. No i oczywiście zapraszam Ciebie do oglądania, oczywiście łapki w górę mile widziane, no i subskrypcję, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych odcinków. No i mam nadzieję, że widzimy się na live'ie, no i miłego oglądania. Dobra, no oczywiście nie mogę sobie wejść do gry jako obserwator, muszę dać się zabić w gułagu, także mamy tutaj pierwszego agenta, którego będziemy sobie analizować, czyli Bat Mustache. Z Mustachy, to chyba z tego, z Chojraka. Zobaczymy sobie, jak Mustachy sobie tutaj poradzi po zabiciu nas. Widzimy, że zdecydował się na lupkę. Także chce chyba po prostu szybko zdobyć kasę, żeby szybko mieć drop. To nie jest to zła decyzja. Także zobaczmy, co będzie tutaj dalej, kiedy spotka go pierwsza walka. Okej. No powiem tak, jak dla mnie troszeczkę niepotrzebne to wybijanie szyby, mógł sobie wybiec drzwiami na spokojnie, ponieważ właśnie zamierzał wybiec na otwartą przestrzeń, więc jednak wolałbym, żeby nikt po prostu nie usłyszał, że gdzieś tam jest tłuczona szyba, bo zwracałbym na siebie niepotrzebnie uwagę, a przebiegam jednak przez niebezpieczny dość teren, więc chciałbym, żeby była po prostu cisza obok mnie. Okej, kolejna rzecz, którą możemy tutaj zauważyć, no to movement tego naszego zawodnika, no nie jest jakiś elegancki, gościu nawet nie używa sprintu taktycznego, nie używa oczywiście slajdów, nie używa slajdów, nie używa slide cancel, no czyli no, porusza się wolniej, no i też jest łatwiejszy do strzelenia. Było słychać ewidentnie kroki po lewej stronie, nie wiem, czy gościu je usłyszał, ale postanowił strzaskać szybę i wejść do środka, także nie dość, że chyba nie używa słuchawek, bo raczej tego gościa nie usłyszał. Druga sprawa, znowu zdradza swoją pozycję przez niepotrzebny hałas. Usłyszał teraz wabik i poleciał od razu na ten wabik. Okej, dostrzegł przeciwnika.
No powiem tak, dziwne, że poleciał od razu na ten wabik, ale może stwierdził, że ktoś go rzucił, więc ktoś tam musi być. Ale druga sprawa jest taka, że miał w broni, miał auga, a postanowił strzelać do gościa na daleko z bizona, co nie było zbyt dobrą opcją jak dla mnie. Teraz się rozgląda, bo nie wie, gdzie dokładnie gościu uciekł. I już go zauważył i widzimy, że znowu strzela do niego z tego bizona. No jednak jest to zdecydowanie zbyt daleko, żeby używać takiej broni. Co prawda wjechał sobie za osłonę, no ale gościu zdecydowanie lepiej strzelał. I mamy kolejnego zawodnika, Ishmu. Zobaczmy, jak ten sobie tutaj będzie radził. Widzimy, że gościu ma już 6 fragów, także to jest już chyba jakiś lepszy zawodnik. Pierwsze, co można zauważyć różnicę, no to tutaj gościu przynajmniej używa sprintu taktycznego, zrobił też jakiś slajdzik, także no już tak można zauważyć, że ten movemencik chyba troszeczkę lepszy, tak? Mamy kasę na drop, także będzie rzucany. Tutaj trzeba bardzo mocno docenić, bo rzucił sobie drop bardzo bezpiecznie, żeby podnieść go sobie przez sufit. I jest tutaj otoczony przez ściany, nie boi się, nie robi tak jak ja bardzo często robię, rzucam ten rzut na otwarte i bezpiecznie może sobie podnieść. Oczywiście bronie z mety FR plus CAR, także no, jeżeli chcesz mieć dużo fragów, no to musisz mieć bronię z mety, także widzimy, że tutaj tak zawodnik właśnie tym się kieruje. Okej, no widzimy, że tutaj widzimy, że chyba jeszcze tutaj szuka jakiegoś lootu, chce sprawdzić dokładnie chyba tą stację. Co ja bym tutaj zmienił? Jedyne co to chyba poruszałbym się troszeczkę ciszej i tak bardziej zorganizowanie, bo on tak biega, nie za bardzo wie, gdzie będzie bieg, lewo, raz lewo, raz prawo. Trzaska tymi drzwiami. No jednak wiecie, ostrożności nigdy za wiele. Te zbijane szyby i stukane drzwi są całkiem niepotrzebne, ale zebrał kasę, zakupił sobie kewy bodajże, bardzo fajne. Natomiast nic wokół się nie dzieje, więc no musimy czekać w takim razie tutaj na jakąkolwiek informację. I mamy właśnie informację jak na zawołanie. Widzimy, że goście tutaj są na górze, prawdopodobnie jest to office. Zobaczymy, czy gościu będzie znał trik, żeby wskoczyć tam szybko. No nie skorzystał z tego trika, byłby już dawno na górze. Postanowił wbiec dołem, a druga sprawa, że postanowił jeszcze walnąć drzwiami. Znaczy pewnie przez przypadek, ale jednak warto uważać na takie rzeczy, no bo jeżeli chcemy dojechać gości, no to nie chcemy, żeby oni na nas czekali w celowani, tak? Więc najlepiej zachować ciszę, nie trzaskać tymi drzwiami.
No i dobra, wjeżdżamy już na blisko. Tutaj już widzimy, że zdecydowanie zwolnił tempo, nie używa już shiftu, dlatego że ze sprintu no jednak wolniej celujemy. Także na spokojnie widzimy, że tutaj wchodzi wcelowany. Ogólnie widzę, że ma tutaj założoną latarkę. No ja bym na przykład wolał chyba założyć kolbę Rider, bo widzę, że żadnej nie ma kolby. Zamiast tego chyba właśnie zdecydował się wziąć latarkę. No w ciemnych miejscach może pomoże to zabić Rose, natomiast zdecydowanie zmniejsza to mobilność. Niestety nie wiemy, co tutaj dokładnie się wydarzyło, gdzie ci goście się podzieli. Gościu ma 8000 i bardzo słuszna decyzja, nie wie, gdzie są goście, więc nie szuka ich na chama, tylko wycofuje, zdobył kasę, bardzo fajnie, leci prawdopodobnie na sklep. Ma 8000, także ja bym tutaj zdecydowanie kupił sobie selfa plus BSP, no bo jednak gramy też snajperką, więc self się przyda. No i to samo zrobił dokładnie gościu, także bardzo fajny wybór. No i ma informację i teraz można lecieć śmiało na gościa, a nie tak szukać po prostu nie wiadomo gdzie po omacku. Nie? Dobra, mamy gościa na polu. Nie wiem, czy zaznaczył sobie kogokolwiek innego, być może zapamiętał. Tutaj zrobił bardzo fajną rzecz, ponieważ wiedział, że gość jest w środku i bardzo dużo osób po prostu wrąbało się w ten domek i wcelowało się w to miejsce, gdzie ta czerwona kropka była. Ten gościu tak nie zrobił. On otworzył sobie drzwi i zerknął w środku, nie wchodząc w ogóle. To jest bardzo fajna sprawa, bo jeżeli już ma takie otwarte drzwi, no to gościu może się pod niego wychylić. On ma wtedy przewagę, bo wystarczy, że zrobi krok w bok i tamten go nie będzie już strzelał, a on będzie znał dokładnie jeszcze jego pozycję, chociaż i tak już znał na BSP, więc tutaj wystarczyło użyć właśnie granatu, użył flesza, który zadziałał idealnie, no bo gościu mu wybiegł jeszcze w progu, go flash zatrzymał, więc no trzeba docenić za to, że nie wszedł do środka i że użył flesza. Okej. Wydaje mi się, że zapamiętał, że na BSP było widać gościa na Storage Townie i właśnie chyba po niego po prostu leci. Także kolejny plusik, że gościu zapamiętuje, co się dzieje na BSP-ku. No i jeszcze dodatkowo przyleciał do niego darmowy frag, jakiś lotnik tutaj zagubiony. Także fajna sprawa. Ale dalej wiemy, że gdzieś tutaj gościu był, także trzeba się rozglądać po prostu. Można sobie, o, nawet zająć high ground, żeby zobaczyć troszeczkę więcej. No i dostrzeżony gościu powalony, trzeba iść go szybko dobić, no bo ma selfa tutaj. Także eleganckie dobicie. Z tego, co mi się kojarzy, to na selfie tutaj był chyba tylko jeden, na selfie, na BSP. Natomiast no wiadomo, że czysto tutaj jeszcze być nie musi, więc tak czy siak dalej trzeba się rozglądać.
I właśnie o tym mówię, ktoś jednak tutaj biega, elegancko złapany gościu. Też bardzo fajnie zobaczcie, że gość przerwał swoją serię, tak jakby nie walił cały czas 50 naboi i czekał, się wystrzela, przeładuje, tylko jak mu rozrzut już poleciał za bardzo do góry, troszeczkę przerwał, wcelował się znowu i dokończył elegancko gościa. Zdobył kasę, więc lecimy na kolejne BSP. Mamy informację i możemy na spokojnie lecieć teraz na gościa. Także to jest coś, taki schemat, który warto pamiętać. BSP, dojazd, sklep. BSP, dojazd, sklep. Dokładnie wie, gdzie jest teraz gościu, ma go z zarzutem. Bardzo fajna decyzja, żeby wyciągnąć tutaj snajperkę, trafić precyzyjnie w głowę. Teraz już na spokojnie możemy sobie gościa dobić. No tutaj ten stun myślę, że nie był potrzebny. Na spokojnie zdążył tutaj dobiec, nawet bez tego, jaki stun? Ten Semtex nie był potrzebny, nawet go Semtex nie dobił, więc tak naprawdę tylko zmarnował tego Semtexa. Natomiast niedaleko już ma drop, zgaduję, że pewnie będzie brał doposażenie. 40 osób zostało, on siedzi już na 11 fragach, także no, to jest naprawdę dobry zawodnik. Powiem wam szczerze, że jak na razie nie zauważyłem tutaj żadnych minusów w niego. Jedyne co, to go cały czas doceniam, bo zobaczcie, znowu to co mówiłem. Dojechał gościa, sklep, BSP, dojazd. Więc leci znowu. Ma informację, będzie wiedział, gdzie jest przeciwnik, od razu wychodzi wcelowany. Ok, gościu był dosyć daleko, więc też dobra decyzja, żeby tutaj wybrać sobie snajperkę. Do tego o, myślałem, że tutaj poleci stunik, ale teraz poleciał troszeczkę za daleko. Gościu nam uciekł tutaj do garażu. Tutaj bardzo fajna decyzja, zobaczcie, że gościu mógł wcześniej wychylić się za śmietnika, spojrzeć na ten garaż, ale on postanowił jeszcze przebiec dalej za ten śmietnik i wyskoczył za niego, przez co ten gościu ciężej miał do wcelowania, a on już wiedział dokładnie, skąd strzelał, ponieważ między tą szparą, między tymi śmietnikami ten gościu właśnie wydał swoją pozycję. Niestety teraz już nie mamy pieniędzy, więc chyba warto by się udać tutaj na drop i mamy zauważonego kolejnego przeciwnika, który jest kompletnie na otwartym. Okej. Był tutaj mocny pojedynek. Bardzo fajnie, że nie wychylił znowu na tą samą stronę, tylko zmienia pozycję i wychyla się tutaj ponownie na gościa. Natomiast tutaj już nie widać, gdzie nam niestety uciekł.
Znowu, kolejna zmiana pozycji. I tutaj było słychać właśnie, było słychać drzwi, było słychać kroki. Chyba za mocno się skupił na tym jednym przeciwniku, nie wiem, czy nie słyszał, czy może po prostu już nie zdążył zareagować. No ja zdecydowanie usłyszałem to wcześniej, więc tutaj szkoda, bo gierka mogła być naprawdę dobra, ale został tutaj zdjęty przez gościa za ługiem. Czyli mamy kolejnego gracza z Tofem Maestro. Widzimy, że tutaj kolejna broń z mety jest używana. Zobaczmy, jak ten zawodnik sobie będzie tutaj radził. Okej, zdobył tutaj fraga, natomiast wychylanie na snajpera cały czas, bo chyba już drugi raz wychylał w tym samym miejscu, a potem już kompletnie praktycznie się nie ruszał, tylko strzelał. No szczerze, wychylanie na tego snajpera nie jest to zbyt dobry pomysł, zabił go tylko dlatego, że tamten snajper nie mógł go tak dobrze trafić. Oho, i widzimy, że zabił tutaj Ishmu, czyli gracza, którego przed chwilą spektatowaliśmy. No, elegancko mu się przywarciło. To, co mogę powiedzieć tutaj o tym gościu, no to kolejna rzecz, że dobry movement, to na pewno trzeba docenić. Ale to jest slide cancel, którego nie ogarniam. Taka padaczka po prostu. Tu, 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 tu. <laughs> Dobra, gościu fajnie tak zmienił MP5 na wejście na blisko. Nie wiem, czemu zmienił z powrotem na tego AUGA. Teraz był bardzo fajny krok. Zobaczcie, że gościu chciał wybiec na otwarte i sprawdził sobie spot, który wydawał mu się niebezpieczny, gdzie gościu właśnie mógł siedzieć, jakiś kamper powiedzmy, mógł stamtąd go zauważyć, więc on sobie sprawdził, czy ktoś jest na wieży. Nie ma. Dobra, to wybiegam na otwarte. I biegnie, bo słyszy strzały. Wiadomo, jakaś informacja została zdobyta, więc głodny fragów tutaj leci do przodu. Natomiast wydaje mi się, że te strzały były dosyć dalej. No chyba, że tutaj kogoś widział, choć ja nikogo nie widziałem. No, nie wiem, po co ta martwa została tutaj zużyta. Mógł po prostu ją wymienić na tą skrzynkę. A, chyba, że nie chciał po prostu komuś zostawiać. No to rozumiem też. To rozumiem. Natomiast fajnie się tutaj gościu dosyć rozgląda, fajny ma movement, ale kolejna sprawa, którą popełniał nasz pierwszy, jak i drugi gracz, którego spektatowaliśmy, niepotrzebny hałas. Jeżeli chcemy być niewidzialni do wrogów, tak jak bardzo często ludzie podnoszą ducha, no to chcesz być niewidzialny, tak? Chcesz być niesłyszalny, żeby o tobie nie wiedzieli, to też nie hałasuj.
Na spokojnie przecież można drzwi otwierać po cichu. Nie trzeba wyskakiwać oknami. No dobra, gościu nie ma kasy, nie słyszy już strzałów, także no ja na przykład na jego miejscu poszedłem tutaj po jakieś bounty, żeby zdobyć właśnie informacje. Być może on tutaj jeszcze sobie chce dolutować, zebrać trochę kasy właśnie, żeby kupić sobie to PSP. Więc no cóż, no jedynie mamy lutowanie. Nie wiemy jeszcze, jak dokładnie zareaguje tutaj nasz gracz w momencie ostrzału. Nie było jeszcze takiej za bardzo okazji. Natomiast chyba nie wydaje się, żeby jakoś tak... Niby sprawdza, ale tak zauważyłem, że sprawdzi na przykład prawą stronę, ale na lewą już ma wyrąbane, nie? I tak niby się rozgląda, ale tak nie do końca. <laughs> Znowu usłyszał strzały i ma też cel, czyli podniósł to bounty. To, o czym mówiłem, akurat się zagadałem coś. I zobaczcie, to jest to, o czym mówiłem. Sprawdził przed chwilą lewą stronę, czy ktoś tam nie siedzi, ale kompletnie nie spojrzał na prawą i biegnie po prostu przed siebie. Widzi cel za tym budynkiem, więc ten nalot nie wiem dlaczego tam poleciał, nie zrozumiem. I postanowił obserwować ten budynek. No, troszeczkę dziwna decyzja, chyba pomyślał, że ten zawodnik może tam siedzieć, chociaż dlaczego, nie wiem dokładnie, no bo cel jednak jest ewidentnie za tym budynkiem, nawet jakiś truck tam jeździ, więc prawdopodobnie to może być nasz cel. No ten budynek tutaj... Okej, teraz dziwna sytuacja, bo wcześniej myślał, że ktoś w tym budynku jest, a teraz nawet nie spojrzał swoich pleców, czy ktoś na schodach nie siedzi. Ale ewidentnie tutaj nikogo nie ma. Widzimy na radarze, że gościu siedzi antena. To jest 100% antena. Czemu tego gość jeszcze nie sprawdza? Nie wiem. Prawdopodobnie nie patrzy tak dobrze na radar, a jednak w końcu spojrzał, ale no troszeczkę już późno było. Bo widzimy, że gościu był powalony, a on postanowił go dobić. No, tak jakby nic mu nie dało to dobicie tak naprawdę. Znaczy, no oczywiście kontrakt mu się zrobił, co nie? Nie wiem, czy chyba mu zaliczyło ten kontrakt, nie spojrzałem dokładnie. No i mamy auto bardzo blisko i to jest gość, który ma cel na niego w tym aucie. Dlaczego on się patrzy w ścianę?
Dziwne zagranie. No ja na pewno nie patrzyłbym ściany, aczkolwiek być może chciał mieć radar skierowany w jego stronę. Okej, nie było widać lunety, ale strzela w to okno, ale dobra, był tam snajper po prostu niżej. Bardzo fajnie. Ma snajpera, zrezygnował, kewuje się. No ale tu już niestety muszę gościa zhejcić, to bo tak jakby myślałem, że chciałem go docenić, że zrezygnował, będzie się wychylał z innej strony. No gościu postanowił wychylić mu drugi raz z tej strony, a nawet i trzeci raz się wychylił znowu z tej samej pozycji. Także no nie, to nie jest raczej coś, co powinniśmy robić. Teraz dopiero mamy zmianę i wychyla się z prawej strony. O, i jeszcze inna zmiana pozycji. I będzie skracał. Ok, jeżeli już zaczynacie skracać, tak jak tutaj nasz gościu to robi, to załóżcie chociaż te kewy. Zobaczcie, on ma 3 kewlary. I dlaczego ich nie zakłada? Wybiegł sobie na otwarty teren, gdzie jest łatwym celem zdecydowanie. Dobra, teraz chyba ogarnął, że ma kewlary, zaczął je zakładać. Natomiast widział go typ. Pojawiła się luneta, a on tak czy siak znowu wychyla się w tym samym miejscu. No ale widzimy, że gościu trzyma ze snajpą, trzeba skrócić ten dystans i to jest bardzo dobre, co teraz robi, że właśnie skraca. Kolejna fajna sprawa, nie wchodzi do tego domku na pałę, tylko sprawdza sobie przez okienka. To jest super, to trzeba docenić. Nie wiadomo, gdzie jest gość dokładnie, nie wiem czemu nie zerknął w ogóle na te schody do góry, bo jednak mógł siedzieć na górze, tylko sobie wszedł tak jakby bokiem na tych schodach, a dopiero później zaczął się rozglądać. Ale gościa tutaj nie ma, mamy go za tamtym budynkiem. No dobrze. Więc warto by dojechać może ten budynek, ale dlaczego tu tłucząc szybę? Okej. To, że skrócił dystans, trzeba docenić, natomiast to, że wybił szybę robiąc to, całkiem niepotrzebne, tak jakby przeciwnik mógł wiedzieć, że właśnie skraca, mógł się dobrze wcelować i wcelował się, natomiast tym Diamatti tam co przeciwnik strzelał, no nie weszło to do końca. Nasz ziomek też fajnie tak wskoczył, tak jakby w ten róg, natomiast też tak jakby nie zrobił tego do końca dobrze, ponieważ powinien skoczyć dopiero już będąc zaraz za rogiem, żeby wyskoczyć daleko głębiej, a on tak jakby wskoczył, że idealnie w to miejsce, gdzie przeciwnik celował. No niestety z tego Diamatti przeciwnikowi nie siadło i tylko dlatego on wygrał, że tamten przeciwnik był zdecydowanie słabszy.
Okej, mamy kolejne BSP, kolejny rzut i 3 BSP, które zostały wykorzystane od razu. Tak jakby, no nie wiem, czy to jest coś, co ja bym zrobił. Na pewno w sumie nie. Użyłbym raczej jedno bądź dwa i jedno sobie zostawił na później. Użyłbym informacji, gdzie mogę dojechać jedną osobę i dopiero później użył sobie kolejnego BSP. Widzimy, że tutaj zauważył lotnika, gościu się przemieszcza i się pojawił znikąd, no to nie może być na ziemi, więc nie wiem, czemu go tam szukał, ale skapnął się, że jednak gościu jest na górze. No i widzi, że będzie lądował ten chłopek na dropie, także bardzo fajnie, że tam podjeżdża. Szczerze ciężko mi ocenić, czy to była dobra decyzja, że zaczął strzelać od razu. No ja bym chyba podbiegł z taką bronią. No ja nie jestem co do auga bardziej pewny, natomiast jeżeli ktoś umie tak z niego strzelać na tą odległość, no to okej. No to niby spoko, ale jednak fajnie jakby stanął jeszcze z jakąś osłoną. No tutaj widzimy, że gościa już ma obitego, ma nad nim totalną kontrolę, więc no musi go po prostu jeszcze dobić. No i elegancko mu to wyszło. Oho! Ale mu gościu minę zasadził. To jest dobre, to jest dobre. Okej, gościu widzimy wymienił sobie MP5 na AS Vala. No być może spodziewa się tutaj walk bardziej na średni i na dalszy dystans, dlatego nie chciał czegoś na blisko. No i spoko, bo to jest strefa z mega otwartą przestrzenią, także miał tutaj rację, że raczej na blisko tutaj takich walk nie będzie. Także teraz kwestia po prostu rozglądać się, sprawdzać każdy swój kąt. Tutaj też bardzo fajny pomysł, ponieważ strefa będzie musiała wypchać kogokolwiek, kto może chować się w tych domkach, a nie wiadomo, może ktoś tam jest. Natomiast no ja bym w takiej sytuacji raczej nie podjeżdżał pod ten domek, chyba że nie wiem, czy on chce wziąć tą lupę? Wziął tą lupę. No i zawołał. Okej. Pierwsza sprawa jest taka, że po co brał tą lupę w ogóle? Tak jakby ktoś, kto mógł patrzeć na radar, mógł zauważyć, że ta lupa nagle zniknęła, więc wie, że ktoś ją podniósł, nie? Więc to jest pierwsze, że zdradził swoją pozycję. Druga sprawa jest taka, że całkiem ta lupa mu nie była potrzebna, nie? Mógł sobie poczekać spokojnie i ten gościu, który był na domkach, wyszedłby pod jego celownik w momencie, gdyby on siedział sobie za tamtym kamieniem. Natomiast on postanowił podejść, wziąć tę lupę niepotrzebnie i dalej postanowił jeszcze raszować tego gościa. W momencie, gdy gonimy przeciwnika, no nie zawsze wiemy dokładnie, gdzie on tutaj pobiegł. On stwierdził, a może pobiegł w prawo. No nie, gościu był po lewej, której tej lewej nawet nie sprawdził. Tak jak mówiłem, gościu biegnie i sprawdza tylko jedną stronę. Dlatego właśnie skończył tak, a nie inaczej.
Dobrze, mamy natomiast tutaj naszego już czwartego gracza, Grumpy Monk. Widzimy tutaj kolejna sprawa, znowu mamy bronię z mety, mamy Kara i FFR-a. I co od razu też można zauważyć po tym gościu, to jego movement oczywiście. Na pewno widzimy, że używa sprintu taktycznego, używa slide cancel i robi to bardzo profesjonalnie, także mamy tutaj na pewno jakiegoś lepszego zawodnika. Zostały trzy osoby oprócz niego, także no tutaj jest taki moment, gdzie trzeba sprawdzać kompletnie każdy kąt. Troszeczkę słabo, że nie sprawdził jeszcze tej prawej strony. Może tam ktoś jeszcze siedzieć niby, nie? No ale chyba już by po prostu zaczął do niego strzelać, gdyby rzeczywiście ktoś tam siedział. Także on teraz tak, wie, że plecy ma czyste, wie, że lewą stronę ma czystą, więc musi sobie sprawdzać właśnie tam, gdzie ma drop i gdzie jest wskaźnik pomarańczowy. Także teraz po prostu się rozglądamy. Gdzieś tu blisko właśnie drzewek. Bardzo fajnie. Coraz mniej przeciwników na mapie. No, jest taka strefa, że ciężko tak naprawdę stwierdzić, która pozycja jest najlepsza. Myślę, że nie ma nawet takiej. Tutaj jest teraz kwestia po prostu, kto kogo pierwszy zauważy, tak? Słyszymy, że goście się strzelają. Mamy ich kompletnie właśnie na pomarańczowym wskaźniku. Pojedynek się już skończył, więc w sumie nie ma co biec na trzeciego. I tutaj bardzo fajnie gościu robi, że tak jakby... No dobra, nie, myślałem, żeby robił coś innego. Ale wie dokładnie, gdzie był ten pojedynek, więc można spokojnie tam się rozglądać cały czas. Warto jednak, żeby tylko wbiegł sobie do strefy i z tej strefy już się elegancko rozglądał. Okej, zobaczcie. Zauważył przeciwnika i zauważył, że ten przeciwnik też go zauważył, więc od razu totalnie zmienił swój movement. Od razu przyspieszył, zaczął ruszać się strasznie na boki, jakby był pijany normalnie i odskoczył jeszcze w dół. Bardzo fajne uniknięcie właśnie strzałów. No i teraz mamy tutaj odwrót scelowany ze snajpą. Został puszczony nalot. No i tak jakby zła decyzja. Zła decyzja, decyzja, która zdecydowała tutaj, kto będzie zwycięzcą tej gierki. No jednak od nalotu trzeba uciec na lewo bądź na prawo, nie do tyłu ani na wprost. Więc to tutaj naszego zawodnika zabiło. Mimo że tak jakby nie znalazłem żadnego minusu w jego gierce, no to jednak jedna zła decyzja wystarczyła, żeby taką gierkę zakończyć na drugim, a nie na pierwszym miejscu. No i to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że Ci się podobało oraz to, że wyciągniesz coś z tego dla siebie. W tym miejscu chciałem podziękować wszystkim wspierającym. No i jeżeli chciałbyś obejrzeć więcej, zapraszam Ciebie do poprzednich materiałów, jak i do następnego. Siema!